Ale wielkie. Cześć, witajcie serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak opuszczałem łódkę, dwie łódki były wyciągane z wody. Pytają się mnie, czy jadę na ryby, czy byłem na rybach. Ja mówię, że dopiero przyjechałem. Słuchaj, nie ma co, nie ma co, dzisiaj jest tak słabo, wszyscy uciekają z wody. Dzisiaj ryb nie ma. No ale znacie mnie, ja postanowiłem sprawdzić to sam, zobaczyć, ile w tym jest prawdy, no i coś połowić. Sprawdziłem kilka miejsc, chciałem jechać dzisiaj w tym rejonie, ale zupełnie inne miejsce. Próbowałem pojechać na jezioro. Wiatr dzisiaj jest duży, na pewno też będziecie słyszeli coś tam w kamerze, bo jest nawet w porywach do dwudziestu mil na godzinę, czyli macie trzydzieści dwa kilometry na godzinę, więc na tym jeziorze to nie jest wiatr, który pozwoli cokolwiek połowić. To jedyne wyjście pozostało mi przyjechać tutaj. Nie wiem, jak będzie z rybami, bo mówię, nasłuchałem się, że nie warto, że ludzie pouciekali, że byli od rana na pusto. Ale ja to zawsze lubię się przekonać sam. Nigdy nie wiem, kto jak szukał tej ryby. Tutaj, co przyjechałem, te pierwsze miejsce pokazało mi rybę, ale muszę się ustawić tak, żeby ta ryba została z tyłu łódki, żebym wiatr miał wtedy w plecy. Wędka bardzo delikatna, bo to jest wędka Agnieszki. Kto ogląda moje filmy, ten już ją widział. Kto nie oglądał jeszcze, to jest Saint Croix Legend Tournament Medium Power. To jest modulowana akcja szczytowa. Bardzo delikatna wędka od jednej ósmej do trzech ósmych uncji i tylko od czterech do dziesięciu funtów wytrzymałości plecionki czy tam żyłki, więc naprawdę delikatna wędeczka, ale to już jest czas na delikatne wędki, jak się jesień zbliża. Tutaj mam, jak widzicie, na główce jigowej Walleye Sucker, żywa przynęta. Główka jigowa jest Fire Tiger, woda, jak wiecie, Wisconsin River jest ciemnego koloru, więc postanowiłem troszeczkę użyć jaśniejszą główkę. No i na haczyku, który już widzieliście u mnie, który się rusza przy zacięciu, żeby ryba nie mogła się uwolnić. Powiem Wam, że jedno uderzenie już było. Jak popatrzycie tutaj, nie wiem, czy to złapię, już jest poszarpana zębiskami, chwycona była, więc Dobry znak. Wszystko już delikatnie. Patrzę, jak płynie woda, skąd wieje wiatr, gdzie jest ryba. Musiałem troszeczkę popływać, żeby tą rybę zlokalizować. I zobaczymy teraz, czy warto było. Na pewno dzisiaj będzie dużo szukania tej ryby, dużo przestawiania się, dużo kombinowania, jakichś tam zmian, przynęt. Ale to są właśnie ryby, prawda? Nie zawsze jest tak, że co rzut to ryba. Czasami trzeba troszeczkę pokombinować, żeby tą rybę zachęcić do brania. I podejrzewam, że dzisiaj jest ten dzień. Cały czas napięta plecionka, cały czas. Ręka na kołowrotku, plecionka na, naprężona w miarę jak się da i delikatne podbicia i zostawienie, żeby przynęta spadła na dno. Mówię, główka jest trzy ósme uncji. Ja przy łódce mam ile? dwadzieścia sześć stóp mam pod łódką. Temperatura wody jest już sześćdziesiąt cztery stopnie. To powiem Wam, że to jest taki okres, że jak się w ręce marznie, można ręce włożyć do wody i ogrzać. Jest ryba. A to będzie raczej sum. A jak mówiłem, sum. Ale mały nie jest, nie? Popatrzcie. Taki sumisko. Zobaczcie, jaki wielki jest. Wyłączyłem silnik trollingowy i po prostu puściłem łódkę, żeby spływała z nurtem. No i coś się wydarzyło. Ładne uderzenie. Zawsze to nie na pusto, więc nie warto słuchać. Tak jak Wam mówiłem na początku filmu, o nie jedź, nic się nie wydarzy. Wydarzyło się, jak widzieliście. Nawet taki sum bardzo cieszy. Zawsze wiadomo, że ryba chce gryźć, tylko po prostu trzeba ją namierzyć i skusić, żeby chciała gryźć. Miałem jakąś fajną rybę, wam powiem. Jeszcze mi do, do zbrojkę zerwało. Ale jak włączałem kamerę, delikatnie odpuściłem, bo kamera się nie chciała włączyć, no i, i ryba zeszła, nie? Czasami tak bywa właśnie z tym nagrywaniem, że przy włączaniu kamery jakaś ryba się odepnie po prostu, ale Jak piszecie mi później komentarze na, na koniec filmu, że wam się podobało, że coś, to warto, naprawdę warto. Ja bardzo lubię czytać od was komentarze, więc piszcie, lajkujcie, czyli łapka w górę, no i oczywiście subskrybujcie. Jak widzicie, poobstawiałem się wędkami, no bo czym więcej wędek, tym więcej szansy na złowienie ryby. A jak jest dzień taki jak dzisiaj, że do tej pory jedna ryba, która wyholowana i w sumie trzy już miałem, których nie widzieliście, bo przy łódce się wypięły. Kto nie trzyma węty w łapie, ten nic nie złapie, bo co jakiś czas tylko zakładam nowe, nowe przynęty, no bo jesienne brania już są bardziej delikatne. Jak się nie trzyma wędki w ręku, to ciężko, ciężko tak wypatrzeć, chyba że się ryba sama już zatnie, to wtedy, to wtedy będzie, nie? No i sandacz. Pierwszy, który dzisiaj wam mogę pokazać. Znaczy się to w Ameryce to jest walleye, to nie jest sandacz, no bo one nawet nie rosną takich, do takich rozmiarów jak w Polsce. Sandaczyki, które widuję na różnych kanałach, bardzo przyzwoite. No tu też szkoda, nie ma takich, przynajmniej w tej, tej erii, gdzie ja łowię. Jest bardzo podobny, nastroszył się. Uciekaj. Nie ma takich rozmiarów. No tutaj jakbym złapał takiego siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć centymetrów, to dla mnie to byłby wyczyn praktycznie życia. W tym miejscu to, to naprawdę by było coś. A wiem, że i wyłapiecie w Polsce i po osiemdziesiąt centymetrów i większe. Chwała wam za to, fajnie też się ogląda wasze filmy różne. No i jak widzicie, kolejne miejsce. Na pewno warto jest spróbować, poszukać tej ryby, pokombinować. Nie zawsze się udaje, ale jeżeli nie pojedziemy na ryby, nie spróbujemy, to się nie przekonamy. No i, no i tyle. Taka jest moja dewiza i zawsze się tego trzymam, że ja sam się muszę przekonać. To tak jak rodzice mówili, nie wkładaj śrubokręta do gniazdka, bo cię kopnie. No i przyznajcie się, kto z was nie wkładał, żeby sprawdzić, czy kopnie, czy nie, nie? To jest dokładnie to samo. Dzisiaj był bardzo mały wybór miejsc, w które można było pojechać ze względu na to, że jest niski stan rzeki, ale to bardzo niski, ale czuć już, czuć tą jesień. Wszystko, co się robi, już dwa razy wolniej trzeba robić. Ta ryba już tak nie chce gonić za bardzo, więc jest taka chimeryczna troszeczkę. Łatwiej będzie ją namierzyć, bo Będzie się grupowała, ale czym woda będzie się robiła chłodniejsza, tym ryba będzie wychodziła na troszeczkę płytszą, też będzie fajnie, będzie wiadomo gdzie, gdzie ją szukać łatwiej. O, łatwiej będzie ją znaleźć, o tak. To, że ona się będzie grupowała, to na pewno będzie dużo pomagało, bo będzie łatwiej, łatwiej ją namierzyć. Do tej pory to były tylko white bassy takie w grupie, w stadzie. Sandacze na razie chodziły pojedynczo, a już do zimy one już będą się grupować, więc będzie łatwiej znaleźć tą rybę. Jest kolejna ryba. <laughs> Po tylu godzinach posłuchy. Zaraz zobaczymy, co to jest. <laughs> Sheephead. <laughs> Zobaczcie, nawet taka ryba ile potrafi radości przynieść, nie? Na bezrybiu i rak ryba. Ale wieje. Powiem wam, że tak wieje, że to chcesz łeb urwać. Nie jest mała, nie jest duża, nie jest ta, po którą przejechałem, ale jest. Zawsze tak jest, nie? Nadzieja umiera ostatnia. Jest white bass. To całkiem spory, nie? Całkiem spora ryba. Gdzie? Całkiem spora ryba. Na boczny trop. Zielony ciężarek. To się może one chcą gryźć teraz na taki zestaw. Poprawię jeszcze raz i zobaczę, czy dzisiaj się pomyliłem, jeśli chodzi o zestaw, czy to był tylko przypadek, że ta ryba zagryzła. Pourywałem już trochę, no to miałem taki trunik związany. Siedzi. Siedzi. O, o. Taka oto ci niespodzianka. Następna ciekawa rybka, nie? Już miałem, już miałem się zbierać. No nic, a jeszcze jedna? Co? Zobaczymy. Będzie jeszcze jedna? Troszeczkę delikatniejszy zestaw, ciężarek pół uncji, zielony, troszeczkę od dna, nie po samym dnie. No i tak wam powiem, że jestem pozytywnie zaskoczony, bo cały dzień posłuchy praktycznie, a tutaj w dwóch rzutach dwie ryby.
No nie. No nie. <laughs> Ale jazda. Ale jazda. <laughs> Kurde. To wszystko takie byki. Nie, że jakieś tam pikusie. Tylko naprawdę byki. Widzicie jakie? Ale jazda. Zobaczcie, ile jest, ile jest od dna. Widzicie? Ta ryba już nie żeruje przy dnie, tylko trochę trzeba podnieść tą przynętę od dna. Siedzi. Siedzi. <laughs> Ale jazda. O, co to jest? No, jeszcze smallmouth. Malutki smallmouthcik. Okej. Wracaj do wody. Na rybach jest albo dobrze, albo bardzo dobrze. No, do tej pory było dobrze, bo byłem na rybach, a teraz jest bardzo dobrze, bo łowię te ryby. Co to ryba była, czy inaczej? Nie, no ryba. Dwa razy nie trafiłem. Dwa razy nie trafiłem. I pewnie haczyk jest pusty, znając życie. Nie no, jeszcze nie. Jeszcze nie był pusty. <laughs> Chodź, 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 ale dużo. Ale duża ryba. Zobaczcie, jaka konkretna. To już był konkret. Prawdę mówiąc, trochę dałem ciała, że nie spróbowałem tego zestawu wcześniej, tylko trzymałem się tego, co mi wcześniej działało, czyli parę tygodni temu. Zapomniałem, albo nie wiem, no zapomniałem pewnie o tym zestawie i brnąłem w to, co działało wcześniej, ale dzisiaj widzicie taki zestaw, więc wy chociaż nie zapomnijcie, oglądając mój film, że jeżeli ryba nie chce zagryzać przy samym dnie, to trzeba troszeczkę te obciążenie podnieść. Jak widzicie, skutki tego są, bo to już nie jest to, że przypadkowa ryba, bo ta ostatnia trzy razy uderzała w przynętę, więc to nie jest przypadek. Jest. To jest właśnie przyjemność z wędkowania. Jak uda się namierzyć rybę aktywną, dobrać przynętę odpowiednią, zobaczcie, co się dzieje. Tutaj chcę iść. Co jest? Ale wielkie. Zdrowa ryba, silna ryba. Ten gatunek walczy do samego końca. Kolejny smallmouth. I kolejna ryba. O, jest i walleye. Czyli tutaj jest naprawdę bardzo dużo aktywnej ryby. Może przez te korzenie, albo one tutaj podeszły i żerują tutaj. W każdym bądź razie, jak widzicie, white bassy, smallmouthy i walleye się trafił. Fajnie, że wytrwaliście do końca. I ja też się cieszę, że wytrwałem tak długo z dzisiejszego dnia, bo to jest właśnie teraz zapłata za tą wytrwałość, za konsekwentność, za pływanie, za zmienianie miejsc. To jest właśnie nagroda. No i chciałbym dzisiejszy dzień zakończyć, pożegnać się z wami rybą. Więc zobaczcie, zestaw jest, żywa rybka jest. No i teraz obstawiajcie. Są dwa uda. Uda się albo się nie uda, nie? Dajemy Trzymajcie kciuki. Nie bójcie się, ten klip nie będzie trwał wiecznie. Jedno, jedno ściągnięcie przynęty. Jednak będzie bez ryby. Ale mimo wszystko bardzo się cieszę, że byliście ze mną, że wytrwaliście do końca. Warto jest zmieniać, szukać, kombinować, pływać. Ja naprawdę dzisiaj byłem w dużej ilości różnych miejsc. Bardzo dużo widziałem tej ryby. Nie była to ryba aktywna. Dopiero na sam koniec, jak już wam mówiłem, jak już postanowiłem, że się będę zbierał, bo to nic z tego. Udało się. Udało się, bo czasami też i łut szczęścia jest potrzebny. No i dzisiaj miałem to szczęście. Trafiłem z, z przynętą, z tym trójnikiem. Trójnik, zielony ciężarek. Popatrzcie, ile tutaj jest tak z osiem cali e, żyłki do dołu, czyli jakieś dwadzieścia centymetrów. No jak tutaj widzicie, dwie stopy to jest sześćdziesiąt centymetrów lidera. Numer dwa, haczyk i żywa, żywa rybka, crappie minnows akurat to są, bo chciałem wziąć troszeczkę jedne duże, jedne małe, czyli wziąłem jedne, jak wam mówiłem wcześniej, walleye sucker, a drugi wziąłem crappie minnow, żeby było albo, albo grubo, albo mało. Na grubo nic się nie udało, a na mało widzieliście fajne, fajne white bassy. Dzięki bardzo, tak jak mówiłem, że wytrwaliście do końca, że chciało wam się obejrzeć ten film. Zapraszam na kolejne jesienne filmy na moim kanale. Na jesień na pewno będzie się działo, więc trzymajcie rękę na pulsie. Jeszcze przy pożegnaniu z wami roz, rozładowała mi się bateria i wtedy właśnie jak się tylko wyłączyła kamera, jeszcze było uderzenie ryby i jeszcze ryba na koniec. Wiem, że w drugim rzucie, no bo w drugim miało być w pierwszym. Ale jak to mówią, do dwóch razy sztuka, nie? No nie pokazałem wam tej ryby, bo złośliwość rzeczy martwych, ale naprawdę gęba mi się cieszy. Fajnie, że udało mi się wam nagrać, pokazać ten film dzisiejszy, że nawet w tak trudnych warunkach można połowić. Jak ludzie mówią, że nie bierze ryba, nie warto jechać, nie słuchajcie, próbujcie sami, łówcie, bawcie się i do zobaczenia na kolejnych moich filmach. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Cześć!